Witam was wszystkich bardzo ciepło i serdecznie. Ja jestem Ringar i mam dziś dla was mój kolejny komentarz do gry Call of Duty Modern Warfare 3. Tym razem, jak widzicie, jest to komentarz na mapce Terminal. Używałem tutaj snajperki o nazwie L11. Może na początek zacznę od moich perków i killstreaków. Oczywiście perki to zręczne ręce, bezkompromisowy i strzelec. Wiem, że trochę dziwne perki do snajperki, ale z takimi mi się gra najlepiej. A jeśli chodzi o killstreaki, to BSP, Predator i Cobra. Wiem, że moje killstreaki są bardzo niskie, ale chciałem też tutaj grać troszeczkę zespołowo, dlatego wziąłem tutaj sobie BSP i nie sądziłem, że zdobędę taki wynik, jaki zdobyłem na tym meczyku tą snajperą. Bo wynik, jaki tutaj osiągnąłem, to 20-0. Myślę, że całkiem nieźle, bo ja ze snajperką to jestem po prostu chodząca tragedia. Nie umiem żadnych trickshotów, zero po prostu. A jeśli chodzi o quickscope'y, to nieraz jakiś tam quickscope mi wyjdzie, bo robi quickscope'y tylko jak gościu jest blisko. A jeżeli jest daleko, no to już wolę mu przyrąbać z hardscope'a, no bo w sumie po to są snajperki, aby no hardzić, nie oszukujmy się. Z dalekich, z dystansów to nie umiem żadnych robić quickscope'ów takich niesamowitych, ale w sumie po to zostały zrobione snajperki, aby hardzić. I słuchajcie, te trickshoty to naprawdę mi się osobiście nie przydają, bo to jest tylko do jakichś klipów, a ja takich quickscope'ów nie umiem, takich, wiecie, trickshotów nie umiem robić, a i tak klipów żadnych robić też nie będę, a więc na co mi to? Ale może dzisiaj zacznijmy od mapy. Mapa Terminal. Ta mapa jest po prostu dla mnie taka obojętna, taka no średnia, może być, a tam może nie być, bo słuchajcie, no ta mapa jest po prostu jak karton zrobiona. Wszędzie na tej mapie możecie praktycznie skanować i to jest całkiem nieźle, aczkolwiek bardzo mnie denerwuje ten spawn trap, co tutaj można zrobić. Nie pamiętam, jak go się robiło, ale tu jest taki bardzo denerwujący spawn trap, co goście cały czas skanują przez ścianę i wbijają w ten sposób moaby. Ale mniejsza z tym, nie będę tutaj się rozwodził na temat właśnie tego spawn trapa. Zauważyłem, że ta mapa jest po prostu świetna pod snajperki, bo naprawdę snajperem tutaj ukręciłem niezły wynik i ogólnie snajperem mi się na tej mapce gra najlepiej. Na początku myślałem, że to jest jakaś taka mapka, wiecie, ACR, jakiś SCAR albo coś w tym stylu i też zgodzę się, ale najlepiej na tej mapce gra mi się snajperą.
Na żadnej mapce, jeszcze trochę na bakarze mi się gra dobrze snajperą, nie gra mi się tak dobrze snajperką. Starałem się tutaj na tym meczku akurat delikatnie raszować, bo nie po to są snajpery, aby kampić w jednym miejscu cały czas. Taki delikatny rush jest tutaj wskazany. Nie mówię tutaj, abyście tak ostro rushowali, bo snajpery nie są do rushowania, ale tak delikatnie, troszkę taktyki. Nie mówię o zaawansowanym kampieniu, tylko taki delikatny rush i ogarnianie wroga z dystansu, aby po prostu nie dać się wrogowi właśnie, żeby on was zaatakował z bliska, tylko trzymacie go cały czas na dystans i myślę, że to jest najlepszy sposób, aby grać snajperką. Myślę, że to jest po prostu najlepszy sposób, jak już mówiłem. Przepraszam was, że teraz trochę tak się filmy pojawiają, tak raz nie ma, raz jest, ale jestem po prostu zawalony nauką w szkole, mam tyle nauki, że ja po prostu już momentami nie wyrabiam, nie chce mi się nieraz tej uczyć się. I się po prostu nieraz nie uczę, nieraz już naprawdę wolę nagrać dla was komentarz. Mówię, dawno nie nagrywałem komentarza, muszę coś tam nagrać. A teraz jestem w trzeciej gimnazjum, jeszcze dochodzi ten test cały. Nie wiem, jakiego napiszę, znaczy sądzę, że jakoś mi się tam uda, bo ogólnie bardzo rzadko ściągam. Jak już ściągam, to z takich przedmiotów, które naprawdę nie umiem zrozumieć. A myślę, że ten test może mi pójść też całkiem nieźle, a jak już pójdę, wiecie, do technikum, bo jednak postanowiłem, że pójdę do technikum, bo w technikum, wiecie, jest to tak rozłożone fajnie na 4 lata, bo w ELO, w ogólniaku to jest tak w 3 latach zamknięte, a maturę i tak chyba będę pisał, no bo jednak chcę iść na te studia, ale filmy będą się zawsze pojawiały, o to się nie martwcie, cały czas mój kanał będzie się rozwijał, cały czas będę pokazywał wam, starał się pokazywać coś nowego, na przykład dzisiaj, proszę bardzo, snajpera. Nie umiem grać snajperą, ale wysiliłem się i przygotowałem dla was komentarz ze snajperką, a więc całkiem nieźle. I cały czas mój kanał będzie się rozwijał, jak ja będę chodził do szkoły. Wiem, nieraz po prostu musi być taki, wiecie, komentarz, aby o coś tam ponarzekać, aby poopowiadać o swoich problemach, bo chciałbym też w moich komentarzach, abyście mnie poznali, no na przykład takie podstawy, wiadomo, nazywam się Rafał, mam 15 lat, chodzę do trzeciej gimnazjum i właściwie moje największe hobby to jest właśnie nagrywanie filmów na YouTubie, bo to mi sprawia największą przyjemność. Próbowałem kiedyś grać na gitarze, to Jezus Maria, <laughs> lepiej nawet nie wspominać, co ja robiłem, bo jednak zrezygnowałem z tej lekcji, bo w ogóle nie umiałem jakoś tych chwytów i w ogóle. A tutaj po prostu są dwie super przyjemne dla mnie rzeczy. Jedna to gry. Bardzo lubię grać w gry. To jest no po prostu coś wspaniałego, to jest taki nowy świat jakby pokazany, szczególnie RPG. Bardzo mi się podobają gry właśnie typu RPG, Call of Duty też. I to jest właściwie takie jakby wcielenie się w taką inną postać, coś nowego, coś takiego jak książka, tylko że my mamy jakby własną decyzję, co robimy. I to mi się naprawdę bardzo podoba. A jeszcze jak podkładam do tego właśnie mój komentarz do jakiejś gry, no to po prostu, nie wiem, jakiś geniusz wymyślił te komentarze do Call of Duty, bo naprawdę bardzo mi się podoba to, co robię. I chciałbym to robić do końca życia, dokładnie. Komentowanie to jest dla mnie coś świetnego. A więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Meczyk króciutki, ale wygraliśmy oczywiście, wynik 20 do 0. Ja Wam z całego serca dziękuję za oglądanie i to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, pa pa.